Piłka nożna. Wybitność a przeciętność. Większość ludzi przeciętność uzyskuje od razu. Każdy rodzi się przeciętny, dostaje to w gratisie, ale jeżeli chcesz się stać wybitnym, to musisz cały swój dzień zaplanować pod to, w czym chcesz być wybitny. W każdy trening wychodzić w pełnym zaangażowaniem. Wierzcie w siebie całym sercem. Działajcie, zapieprzajcie za marzeniami. Każdy z was może zadać sobie pytanie, ile rzeczy robię dodatkowo, by stać się wybitnym. Wszyscy trenują po dwie godziny dziennie z drużyną, ale nie wszyscy pracują dodatkowo, by ulepszać swoje słabości, ale też cały czas doskonalić swoje mocne strony. Konkurencja w piłce nożnej jest zbyt duża. Te dwie godziny nie wystarczą do wybitności. Jeśli będziecie normalni, nic nie osiągniecie. Trzeba być nienormalnym, innym niż wszyscy. Inność może przejawiać się tym, że wasi koledzy idą na imprezę, a wy idziecie na trening w tym czasie. Wasi koledzy wstają o ósmej do szkoły, ale ty wstajesz o siódmej, robisz trening i dopiero idziesz do szkoły. Trzeba wierzyć we własne marzenia i dążyć do nich poprzez ciężką pracę i wytrwałość. Obsesja i bycie nienormalnym to fundament do wybitności. Musicie zakochać się w bólu i wychodzić ze swojej strefy komfortu. Tam się dzieją rzeczy magiczne. Jeżeli będziecie działać tam, gdzie wam fajnie i wygodnie, nic nie osiągniecie. Dopiero wtedy, jak nie możecie przetrwać w treningu, to wtedy zaczyna się trening dla twojego ciała i umysłu poza strefą komfortu. Cała praca w dyskomforcie daje niesamowite efekty, a więc do roboty.